Bombowiec B siedemnaście. Akurat to jest wersja z filmu Makepeace Bane. Ślicznotka z Makepeace. I właśnie taki bombowiec posiadam w skali jeden siedemdziesiąt dwa. Tą wersję bombowca. I też właśnie z tego filmu. I tu właśnie taki, tą wersję samolotu mam sklejonego, znaczy kupiłem go w wersji używanej jako złom modelarski. Widzimy z takim przodem. I dałem sobie go na, na tą stronę, to będzie nad tymi modułami. Czterosilnikowiec z tym przodem, taką wersją. Tu widzimy tą panienkę. Kalkomania, ślicznotka z Makepeace. Kupiłem jako złom modelarski. On był wybrakowany, po prostu nie miał karabinów. Ja dorobiałem karabiny. Ten karabin tutaj z przodu dorobiłem. Ten karabin tu z boku też dorobiłem. Centrum jest. Dorobiłem karabinki tutaj te z tyłu, bo też nie było. Te dwa karabiny z tyłu. Dorobiłem. I od spodu tą całą tę kulę całą nie było. Ta kula do góry była. Żeby coś podobnego zrobić, to to ja zrobiłem sobie to z tabletek. Tutaj były te tabletki takie na biegunkę. Ja tą tabletkę wyciągnąłem i obciąłem, pociąłem to i skleiłem do siebie, skróciłem to. I tak wygląda. Karabinki plastikowe dałem, tak żeby to jakoś to wyglądało, nie? I mam mój ulubiony samolot zagraniczny, to B siedemnaście. Zawsze marzyłem taki samolot mieć, nigdy go nie miałem. A tym razem mi się trafił. Fajnie jest. Karabinki ma. Widać podwójne karabiny. No wiadomo, że tutaj jakoś to widać. Też karabinki są dorobione tutaj z tyłu, dwa od spodu, tą całą tą kapsułką. Także nie wiedziałem, z czego w ogóle to zrobić, ale sobie pomyślałem, że zobaczyłem te tabletki, kapsułkę wyciągnąłem z tabletek i wyciąłem tym plastik, co tabletka w tym była. Pociąłem to, poskleiłem, żeby taka kopułka była. Tu widzimy karabin z przodu.
Jak i karabin tutaj, ten z boku. O, teraz fajnie widać ten karabin z boku. Ten karabin z boku i ten z boku, żem dokleił. Także to jest ten samolot z tego filmu Ślicznotka z Makepeace. Ta panienka tu jest, widzimy nawet ta nazwa. Makepeace Bame. I jest ta wersja właśnie samolotu. B siedemnaście. Piękny. Dodam, że zamówiłem sobie jeszcze jeden bombowiec, który też marzyłem mieć. Akurat trafiłem na jedną sztukę, ale będę musiał go skleić i pomalować. Jest to trzysilnikowy włoski bombowiec. Bo coś takiego włoskiego chciałem mieć bombowca. Tu jeszcze pokażę te moje łosie. Jest taka różnica wielkości te łosie, a tutaj a. Także jest różnica między łosiami a latającą fortecą. No to tutaj mamy już trzy samoloty. Także będzie to fajnie wyglądało. Taki lot nad modułami. To akurat ten będzie większy, jest tutaj. Fajnie to wygląda. Przy okazji mogę te modułki przypomnieć. Posiedzieć, popatrzeć. A, od razu, żeby, że tu jestem, to sobie zmierzę, jaki ten moduł ma tu być ten kolejny. Czy, czy będzie metr, czy będzie więcej jak metr. Zaraz zobaczymy. Oczywiście nie mogę zrobić go do końca. Jest metr, dobra. O, tutaj mamy metra. Zobaczymy, jak mi to tutaj. O, więcej, kurde. Na chwilę dam na pauzę, muszę, bo to telefonem nie idzie tak wytrzymać. Zaraz zobaczę, jaki to będzie moduł na L C. Także jestem po krótkiej przerwie i ten moduł jako L K to będzie miał metr i pięć centymetrów, ale ja zrobię metr i trzy, żeby tutaj tak na ciasto mi nie wchodził, żeby była luka, żebym ja po prostu mógł sobie nim manewrować. To zrobię sobie metr trzy i końcówkę potem sobie zrobię tak jak zrobiłem tutaj, to te dwa centymetry sobie dorobiłem. Także fajnie to się prezentuje. Bardzo ładnie. Żurawik. Musiałem to na szczury włączyć, bo to na uszy daje. No, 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 no. Także gra gitara, garażyk, chałupka. O, Stateczek. To przy okazji można przypomnieć sobie, nagrać. Tutaj mamy remizę i takie tam. Teraz na razie mam przerwę w modułach, bo dlatego, że tak jak wspomniałem, buduję kartonowy w wersji jeżdżącej M sześćdziesiąt dwa. Dodam, że czekam na dwa modele, które są zamówione do sklejania. Jeden plastik. Plastik to jest ten włoski samolot trzysilnikowy. I ukazał się na G P M-ie kolejny nowy pociąg pancerny. I będę miał, zamówiłem od razu. Jak pociąg pancerny się ukazuje, nie, to muszę mieć. Jestem fanem pociągów pancernych. A dzisiaj tutaj Boeing B siedemnaście, latająca forteca, czterosilnikowy, z filmu Ślicznotka z Makepeace. Także elegancki, kurde. No tylko dobre był brakowane, no karabinki jeszcze musiałem dokleić. Tutaj dwa po bokach, te dwa z tyłu i od spodu ten całe gniazdo, bo tego gniazda nie było. Ale dobrze, że wpadłem na pomysł, żeby to zrobić z tych tabletek, z tych opakowania pod, pod tabletce. Tabletka się kapsułka wywaliło i tak jest samolot dokończony. No nie, nie chciałem tych kół wyrywać już, mówię, jak już nie jest tak. Może na przykład być, że dopiero co wystartował i zacznie dopiero koła chować, ale już wisi tak jak tam i będzie se leciał nad modułami. Także jeszcze będę miał ten włoski bombowiec trójsilnikowy i nie wiem, czy sobie nie dokupić jeszcze Iła, bo Ił też mi, mi się podobał ten samolot. Też w Polsce, bo w polskich barwach latał. Tam Polacy mieli tam kilkanaście, kilkadziesiąt sztuk w latach czterdzieści cztery czterdzieści sześć, z tego co wyczytałem na Google. Dość sporo tych samolotów mieli. Ta, ta, ta. Ta, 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 ta. Nic się nie dzieje, wszystko fajnie jest. Pa, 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 ra, pa. Gra gitara. Dobra, trzeba kończyć iść dalej. Jutro będziemy robili coś dalej przy tych lokomotywie. Jak skończę tą lokomotywę, to się biorę za tą Elkę, za czwarty moduł. Ale sobie zmierzyłem, to będę sobie mógł chociaż pewnie w szopie już przygotować.
Także mam już trzy samoloty bombowce, dwa polskie łosie, łoś A i łoś B i B siedemnaście amerykański. Fajnie, że to jest z tego filmu. Mam ten film na D V D i lubię go oglądać. Ślicznotka z Makepeace. Te karabiny są, to najważniejsze, że karabinki sobie dokleiłem, dorobiłem i gra gitara. B siedemnaście. Tylko muszę sobie karteczkę wydrukować z filmu, żeby mieć do segregatora, bo żeby mieć na pamiątkę coś. W segregatorze też. Sobie wygoogluję sobie, wydrukuję z tego filmu samolot.